To aktualna wicemistrzyni Włoch, jedna z czołowych blokujących Ligi Mistrzyń. Wilson jest byłą reprezentantką Stanów Zjednoczonych, choć ma trzydzieści sześć lat, to włodarze Impelu nie obawiają się o jej formę. Rosła siatkarka powinna należeć do czołowych środkowych ligi.
Jest to doświadczona zawodniczka, wielokrotna reprezentantka Stanów Zjednoczonych, zarówno na parkiecie, jak i na piasku, bo również występowała w siatkówce plażowej. Ostatnie lata spędziła we Włoszech, aktualna wicemistrzyni Włoch, jedna z najlepszych środkowych Ligi Włoskiej, jedna z najlepszych środkowych Ligi Mistrzyń ostatniej edycji, najlepiej zagrywająca zawodniczka tej, tej edycji. Bardzo wszechstronna osoba, która potrafi w siatkówce tak naprawdę bardzo wiele.
Impel po zajęciu piątego miejsca w Ekstraklasie w poprzednim sezonie od razu wziął się do budowania nowego składu na nowe rozgrywki. Patrząc na siatkarki, które już podpisały kontrakty z wrocławską drużyną, jest dobrze, a może nawet bardzo dobrze. Team jest już praktycznie gotowy.
Zespół jest już niemal kompletny. W tej chwili w kadrze naszego zespołu jest dziesięć zawodniczek, brakuje dwóch na pozycji tak naprawdę środkowej. Zarówno jedna, jak i druga zawodniczka to jest właśnie, to musi być zawodniczka środkowa. W tej chwili prowadzimy bardzo zaawansowane rozmowy z jedną kolejną doświadczoną i utytułowaną zawodniczką. Mam nadzieję, że to będzie kolejny dobry, dobry zakup, dobry transfer. Natomiast trzecią środkową po Makare Wilson i właśnie tej, o której mówię, będzie to na pewno Polka. W tej chwili również jest kilka kandydatek na to miejsce. Być może będzie to młoda zawodniczka, która będzie, będzie zdobywała doświadczenia i w przyszłości będzie reprezentowała nasze barwy już w pełni.
Przygotowania do nowego sezonu wrocławskie siatkarki rozpoczną na początku sierpnia. Liga wystartuje w październiku.